Dzień dobry Państwu, witam po krótkiej 7,5-rocznej przerwie. Bardzo mi miło, że możemy ponownie się zobaczyć. Jak śpiewał Zbigniew Wodecki, lubię wracać tam, gdzie byłem. Teleexpress wjeżdża na odnowione tory, będzie jechał szybko, dynamicznie, lekko, punktualnie i rzetelnie. Czwartek, 4 stycznia 2024 roku, godzina 17. Maciej Orłoś, zapraszam na Teleexpress.
Zimowy chaos na dworcach, na trasach pociągi odladzające. Ukraina pod ostrzałem, pół tysiąca pocisków spadło na kilka miast. W Teleexpressie zdradzimy słowo roku 2023 i spotkamy się z myszką Miki, która odeszła od Disneya.
Teleexpress ruszył ponownie i o czasie. Z innymi pociągami było gorzej z powodu oblodzenia trakcji wiele składów, jak to czasami